Dobra, to tu będzie kolejny <laughs> zapis. Ja czuję, że ten laser mnie zje i to nie raz. E, nie, poczekam, aż będzie tutaj. No. Dobra, i zapewne mamy go teraz przeskoczyć. Um, ale jeszcze nie. Dobra. Dobra, <laughs> kolejny zapis po udanej próbie. To jest jak magnesiki na lodówkę u Superniani dla mnie te zapisy. Każda udana próba to jest e, nagroda w formie zapisu. Okej. Um, no ciekawe. Wow, jak fajnie tutaj. Chyba wydostajemy się na zewnątrz w końcu. Wow. Okej, masz coś fajnego dla mnie? Dawaj, coś fajnego. Nie ma. Sknyra kolejna. Okej, dobra. Ale widzę, że jeszcze to nie tak koniec jeszcze. <laughs> Jakbym chciała, niestety. <laughs> jeszcze, jeszcze coś tutaj trzeba będzie robić. Parę rzeczy, jak widzę. Spadaj. O, dysk kolejny, dobra. No kurna chata, no. Znowu kolejny mnie atakuje. Cham i prostak jeden. No chodź tu, chamie i prostaku. A nie, dobra. Z tobą się na razie nie będziemy bawić. Okej, co to nam daje? Na ten przykład? Na ten przykład coś nam otworzyło. Tylko cholera wie co. To na ten przykład zapiszemy grę. Aha, tu nam zrobiło dziurkę w ziemi, ale tam jest jeszcze woda. No i hmm. To jest pytanie, czy... <gasps> Nie, nie, nie. <laughs> Nie tak łatwo, bo jeszcze muszę iść do wody i sprawdzić, co jest po drugiej stronie. Um, dobra, tędy. Dobra. Gryźnij ta się, chłopie. Nie wiem, czy możemy tędy wejść w ogóle? Nie, nie możemy. Nie, nie da się. No to zagadka rozwiązana nawet. <laughs> Przy okazji.
Okej, znowu laser. Super. Po prostu fantastycznie. <laughs> Nie wiem, jak go ominąć teraz. No, chyba muszę biec i, i zapisać. <laughs> Dobra, żeby mi się nie skończyło. Rany boskie, ile ja już nagrywam. O, Jezus, prawie dwie godziny. Dobra. No dobra, no to co my tu mamy? Na dole jest yy, dół, a na górze jest góra. Dobra, ale to jest drabinka. No dokładnie. Ach, jakaż jestem mądra, kurczę pieczone. Nie mogę wyjść z zachwytu nad własną mądrością. To mnie na pewno coś zje. No, jedzcie mnie. Albo spadnie coś na mnie. Albo nie. <laughs> Aha, tu już byłam. Widzę. Ciekawe, dokąd mam iść teraz. Coś mi otworzyły te. Pewnie może te drzwi po prostu mi otworzyły. Um, nie no, super, tylko dokąd ja mam iść teraz? <laughs> O kurde. Naprawdę. Nienawidzę, jak się tak robi w Tomb Raiderze po prostu. Nie chciałabym po raz drugi wychodzić do solucji, no ale nie wiem, czy to nie będzie konieczne w tym momencie, bo nie wiem, co mi się otworzyło. A nagrywamy już tak długo, że... że no. No ale tu nie było nic takiego. Hmm, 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 hmm. Nie wiem, może jakieś drzwi się otworzyły. Może tamte, które żeśmy mijali dawno, dawno temu. Long time ago. <laughs> Zobaczymy zaraz. O Jezus, mój kark. Dobra. Jedziemy na resztce zdrowia, ale to nic, bo <laughs> i tak nie będziemy go potrzebować. Już mam nadzieję, bo niedługo będzie koniec. Oby. <laughs> Bo... No bo żeśmy poszaleli dzisiaj <laughs> z czasem nagrywania. Okej, laserki kochane. Wsio. I wsiularka. No. Ciup, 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 ciup. Okej, super. No, prawie że. <laughs> Prawie że. Dobra. I ciup, i ciup, i ciup. I powiedzcie, że te drzwi są otwarte. Powiedzcie to. No nie. Nie. Zamknięte są. Nie wiem, dokąd mam iść. Pewnie znowu się niepotrzebnie cofam na koniec levelu. Nie wiem. Kurczę pieczone.
Nie wiem zupełnie, dokąd mam iść. Okej, tu się coś otworzyło, nie. No tutaj wątpię również. A tu żeśmy byli już, no tam jest rakieta, nie? No to bez sensu się cofać. Żeśmy zrobili kółeczko tak naprawdę. Chyba bez sensu troszeczkę. Żeśmy zrobili kółeczko, no bo hmm. Ja muszę coś sprawdzić. Co się dzieje? Przepraszam, bo muszę coś po prostu sprawdzić. Dobra. No i nie wiem teraz. O rany, albo znowu coś przeoczyłam, coś jest jawnie otwarte, że tak powiem, a ja to przeoczyłam znowu pewnie. No i cofniemy się save'em. Na chwileczkę, tak? No bo nie ma innego wyjścia. No tu mamy jeszcze jeden kod. Ja się nawet domyślam, gdzie my mamy wrzucić ten dysk. Wiecie co? Tam było jedno miejsce przy hangarze z U F O. Nie wiem, czy kojarzycie to. Tylko jak się dostać do hangaru z U F O? Teraz zupełnie zapomniałam, jak się dostać do hangaru z U F O. Może tam trzeba było, wiecie co, jak ja tam poszłam, to może tam nie trzeba było iść na dół, tylko na górę po prostu. Jak ja tam wyszłam z tego, tego. Może o to chodzi. Um, dobra, idziemy tutaj. Może tu trzeba było iść um, gdzie indziej po prostu. A, nie zabije się? Nie zabije się. Um, jak tam było? <laughs> Jak tam się wracało? Aha, dobra. Przez te upierdliwe, za przeproszeniem, te. Dobra. I to zapisik.
No, spadaj, spadaj. Dobra. No już, wstawaj, Lara. Okej. Um. No dobra. Tylko jak tam się teraz szło? Prawie, prawie, że mi się udało zlecić. O, jakież pierniczysz. Nie wiem, pewnie teraz już zupełnie się miotam. No dokładnie. Zaczęłam miotać zupełnie, no ale... Hmm. Już trochę zmęczona <laughs> jestem tą grą, znaczy nagrywaniem. Um, dobra, tutaj możemy spokojnie zejść. Po prostu tak. Dobra, i chyba tędy, nie? Ja już nie wiem. Ja już po prostu... No. <laughs> Nie wiem. Kurde, no jak to szło? Fajnie, po prostu mam sklerozę ukrutą. No nie, no tędy nie szło, przecież wróciliśmy tu, gdzie żeśmy byli. O Jezu. Jak się szło do tego cholernego hangaru? Tfu, no hangaru, no z U F O. Nie tędy przypadkiem? Nie. No wiecie co, teraz zgubiłam drogę faktycznie. I to przez głupotę. <laughs> Znaczy przez głupotę, przez własną sklerozę zgubiłam drogę w tym momencie. Bo totalnie nie pamiętam, jak można było dojść z powrotem do tego hangaru U F O. Jak się tam szło. No tędy nie. Tędy nie, bo tutaj nic takiego nie było. No a tędy żeśmy wrócili, no i hmm. Fajnie. Wiecie co, dajcie mi sekundkę, ja znajdę tę drogę i wrócę do was, <laughs> bo nie będziemy się tak miotać razem. Bo ja wiem, że ten dysk trzeba tam włożyć, na pewno. <clears throat> No dobra, to za chwilę wracam. No dobra, jestem z wami z powrotem i udało mi się odnaleźć wejście. <laughs> No jak zwykle, wejście mi leżało pod nosem, a ja go nie zauważyłam. Norma. Nic nowego. <laughs> No dobra, ale to nie było... <laughs> To było, to był powrót w wielkim stylu po prostu. Okej, musimy jakoś tam przebiec, tak żeby on nas za bardzo nie, nie skosił tym, tą kosą <laughs> swoją. Okej. No, dawaj, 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 dawaj.
Znaczy, wydaje mi się, że tędy to szło, ale... No, znacie mnie, ja się mogę mylić, ale nie mylę się tym razem. <laughs> Tędy to szło. Niepotrzebnie poszliśmy w dół po prostu wtedy i stąd całe to zamieszanie. Tak naprawdę. Okej, wiem, że to są lasery, wiem, że przebiegam przez nie, ale nie chcę mi się ich już omijać, po prostu <laughs> skakać ani nic takiego robić. Dobra, no to biegniemy tam. W takim razie. Matko kochana, no nie jest to prosty level. Nie jest to wcale prosty level. Zwłaszcza jak się go przechodziło x lat temu, no to zupełnie już. No. Pakuj tę płytkę tutaj. No, mówiłam, że to tutaj ma być super. Pewnie się znowu otworzą drzwi na drugim końcu levelu. <coughs> A nie, przepraszam. O, U F O! Aha, tylko tędy tu wejść nie mogę. Okej. Um, wiecie co, ja zapiszę lepiej, <laughs> bo boję się, że mnie coś może zjeść. Ej, ja chcę tego kryształka, bo on mi przywróci zdrowie. Dziękuję bardzo. E, nie wiem, co my się mamy położyć obok <laughs> tego ufola. Czy on coś ma dla nas ciekawego? Hmm. Taki duży ten, ten ufok. Nie wiem, ma coś dla nas? Nic nie ma. Chyba tutaj nic takiego nie ma. Okej, tu jest coś takiego. Może stąd trzeba skoczyć gdzieś na górę. Hmm. Jakie jest zastosowanie tego pomieszczenia? To mnie ciekawi. Poza tym, że tu jest apteczka, no to fajnie, ale... Hmm. Takie bardziej fabularne zastosowanie tego levelu chyba nie ma. No mam nadzieję, że nie, nie biegliśmy tutaj tylko po to, żeby sobie pooglądać U F O. No to byłoby dość um, denerwujące. <laughs> Jakby się okazało, że dalej stoimy w miejscu. No dobra, możecie sobie popatrzeć na ufola. Um, no. Tylko że fajnie byłoby... O, tam się otworzyło chyba, nie? Aha. Dokładnie. O, patrzcie się, orki. Jak super. Może popływamy z nimi. Fajnie. Aha, ale ktoś tu niefajny do nas idzie. <laughs> Słyszę go. Tylko jak się mam do tych ork, orek, orków dostać? Kolejna zagwozdka, tak? Na kolejną godzinę. <laughs> Zapewne. Nie wiem, jakoś pewnie od góry. Ja mam nadzieję, że my nie przekroczymy dwóch godzin nagrywania, bo po prostu mi braknie miejsca na dysku. O, kolejny U F O. Tu jest, tylko że tego nie możemy tego rozbić. No dobra, no fajnie, że, ale hmm. Ale fajnie byłoby, nie wiem, może tutaj trzeba coś nacisnąć, tylko ja tego nie widzę. Nie wiem. Nie, nic. Może tutaj coś trzeba nacisnąć. Może na to trzeba wejść. Nie trzeba. <laughs> No dobra, no to szukamy innego. Gdzie indziej szczęścia szukamy. Aż się ucieszyłam, że znaleźliśmy drogę. Okej. No to nie wiem teraz, naprawdę. No teraz to już jestem głupia. Dokąd mam iść? Serio. Eee. Nie, może tutaj? A może się mamy cofnąć znowu tym razem? No już nie wiem, naprawdę. Może tu się jakieś drzwi otworzyły? Nie, no te są zamknięte. No ja nie mogę. Jak będę miała drugi raz wychodzić do solucji, to się potnę chyba. Nie no. Nie wiem, ja bym znowu wam tutaj siedziała pół godziny, wiecie co? Ja poszukam tych drzwi sama, które się otworzyły, albo cokolwiek się tam zrobiło. I wrócę do was, jak już będę przy tych drzwiach, bo... No bo bez sensu. Znowu będę nagrywać kolejną godzinę i szukać drzwi. Tak jest Tomb Raider. <laughs> Niestety, dobra, no to spotkamy się, jak znajdę drzwi. No dobra, okazało się, że odpowiedź jest niedaleko, <laughs> ponieważ otworzyła się tutaj klapa w U F O. Um, no, a ja oczywiście znowu pobiegałam po całym levelu i doszłam do samego końca już <laughs> na początku, szukając tego, a to się okazało, że tu się klapa otworzyła. No cóż, bywa. Ale przynajmniej bez solucji. <laughs> Okej, dobra, to coś jest obrzydliwe. Wygląda jak tkanka mięsna. <laughs> I to taka niezdrowa w dodatku. Um, dobra. O, super. Jesteśmy, proszę Państwa, w środku U F O. I cóż my ciekawego w tym U F O mamy? Lara Croft została uprowadzona przez ufole. Tak, tak, widzę cię.
Okej, masz coś dla nas? Nic nie masz dla nas. Okej. Um, um, tu coś jest. O, możemy tutaj wejść. Jak miło. Proszę Państwa, zwiedzamy statek kosmiczny. <laughs> E, lol, a cóż to? Wow, jakieś siedzisko. Poczułam się jak w Mass Effect trochę. E, tak, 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 widzę cię, tylko że hmm, teraz musimy użyć, e, nie wiem, silniejszych argumentów. Kurczę, no! Nie wiem, gdzie zapisałam grę. Mogłam zapisać po wejściu do U F O. No nie, tutaj. O, ja nie mogę. Mm, super. <laughs> Super. No to popatrzycie, jak jeszcze raz to zdobywam. Trudno. Wasz problem. <laughs> Dobra, przynajmniej już znamy drogę, to już będzie to szybciej. Właśnie. Już naprawdę żeśmy zamarudzili w tym <laughs> levelu. Strasznie długo. Chyba żaden level jeszcze mi tak długo nie trwał. Żeśmy zamarudzili w nim. <clears throat> Dość długo. Dobra. I wpadamy do U F O z powrotem. No, nawet widać tę klapę, <laughs> tylko ja jestem ślepa. No cóż, taka jest Xenka. Przywyk-, przywyknijcie do niej. Dobra. No powiem wam, że dwie godziny nam zeszło <laughs> na rozgryzieniu tego levelu. Okej. No dobra, ciekawe, czy Shepard tutaj spotkamy. <laughs> Aha, to ty jesteś, cześć. Okej, dobranoc panu. Tu zapiszemy grę, bo musimy zdobyć kolejny Infada Stone. Czy jak on się... Znaczy nie Infada Stone, nie wiem jak się tam nazywa, ten meteoryt. Tak? Tak to się nazywa? Kolejna część meteorytu. Nie, Infada Stone. No ale to jest kolejna część meteorytu. Okej.
Ej, no nie żartujcie sobie, no nie, no. No nie, no tak to ja się nie bawię, no, że dwóch na mnie. Dobra, wyciągam argument. <laughs> W postaci shotguna. No to nie ma sensu się teraz z nimi bawić. Okej, oni nic chyba nie mają. No, tak proszę Państwa wygląda statek kosmiczny, ale nie będziemy go za bardzo <laughs> zwiedzać. Już to wygląda bardziej jak zielone skały niż statek kosmiczny, ale okej. Tylko weźmiemy nasz kamulec i wynosimy się stąd. No, uff. No, ani jednego sekretu <laughs> żeśmy nie znaleźli. Ja nie mogę. O, no dobra, okej. siedem kilometrów Lara przebiegła. Okej, no i teraz możemy wybrać, um, czy lecimy na południowy Pacyfik, czy lecimy do Londynu. I ja wam powiem, że ja wybiorę na razie południowy Pacyfik. Jeszcze nas czeka Antarktyda <laughs> na koniec, ale ja wybiorę południowy Pacyfik, bo jakoś do Londynu nie chcę. Nienawidzę tych leveli w Londynie i nie spieszno mi tam <laughs> po prostu. A w południowym Pacyfiku można się trochę poczuć jak w Tomb Raider jeden. Tak trochę. O Jezu, jak jestem połamana. Dobra. Okej. Wylądowaliśmy z rybkami. Tam kilka ważnych rzeczy jest pod <laughs> wodą, ale są też piranie, dlatego o ile pamiętam, a może źle pamiętam, ale chyba są piranie. Więc na razie wypłyniemy stąd, <laughs> a potem się zajmiemy, no już przy następnym nagrywaniu zajmiemy się tym. No, jesteśmy na wysepce, jak widzicie, Lara zmieniła strój, taki bardzo szykowny i kusy. <laughs> No, e, a przynajmniej ma krótkie spodenki z powrotem, no bo to jest cieplutko. Chyba zachodzące słońce widzimy nawet, no. Biały top i zielona, e, zielone spodenki. Jest tu kilka fajnych rzeczy, nie będę was spoilerować, co tu jest fajnego, ale jest tu, no jest tu jedna zwłaszcza taka fajna rzecz. <laughs> No, ale jeszcze do wody pójdziemy najpierw, sprawdzimy, co tam jest w wodzie, to jest, no, parę ważnych rzeczy, przynajmniej jedna. <laughs> Spotkamy tubylców fajnych, takich czarnych. No. Okej, mamy drugi in, ten stone, Infada. O, tutaj się nazywa Aura Dagger. Tym razem. Ten, który zrobiliśmy na Nevadzie. Dobra. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i że wytrwaliście ze mną i <laughs> z moimi porażkami, moimi failami. Ten level prawdopodobnie przejdę najpierw, zanim go zacznę nagrywać. On się nazywa Coastal Village, czyli nadbrzeżna wioska. No, no i to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego usłyszenia. No, trzymajcie się, cześć!